Hej, cześć, witajcie, z tej strony Sernik. Dzisiaj zagramy sobie w G T A San Andreas. Mam trzy gwiazdki, nawet już nie wiem dlaczego. I będę musiał uciec policji, jeżeli mi życie miłe. Tego uciekajmy. Może najpierw tak zróbmy. Dobra, ci policjanci już powoli spalają im się auta. Ta dzielnica jest właśnie, słuchajcie, nienormalna, bo tutaj cały czas jakieś auto się pali. Z wyjątkiem moich aut, właśnie nie wiem. Poczekajcie, zróbmy sobie, zrekrutujmy sobie chłopów do gangu. Nie wiem, byle jaka broń, najlepiej tak. No chodź ze mną do gangu, postrzelamy się trochę. Co wy na to, żeby się trochę postrzelać?
Yeah, I'm always down. What are we gonna do? Yeah.
Chodźcie się z policjantami postrzelamy. Pomóżcie mi! Ej, ci chłopy z Grove Street mi nie chcą pomóc, o kurde, muszę uciekać. Ogólnie dla niewtajemniczonych y, ludzie z gangu Grove Street są po to, żeby na przykład chodźcie za mną. Dawajcie ze mną. Muszą wsiąść jak chcą. Bo mogę ich ogólnie zabrać do swojej fury. Dobra, nie chcesz siadać, to nie umrzesz tutaj najwyżej. Dobra, i oni ogólnie mogą sobie strzelać. Nie, wszystko fajnie. Postaramy się nie zginąć, bo jak my zginiemy, to ci z Grove Street zginą, a oni na to nie zasłużyli. Mm. Jezus Maria, co ten chłop zrobił? Wjechał mi prosto przed maskę. Kurde, nas, a nasze auto już się dymi. Proszę we mnie nie wjeżdżać, bo mi się auto spali. Kurde, ale żeby ktoś we mnie nie wjeżdżał, to ja też muszę w nikogo nie wjeżdżać. Strzelaj! Nie wiem w sumie, jakie oni mają bronie. Najczęściej to mają chyba pistolety. Tak mi się wydaje, że najczęściej to mają chyba pistolety. I ogólnie w opisie macie link do Discorda, którego sobie ulepszę. I tworzę też nowego Discorda, ale y, dajcie znać, czy chcecie nowego Discorda, czy po prostu starego. I myślę, że zrobię playlistę G T A San Andreas do właśnie G T A. Tylko y, jeżeli będziecie chcieli, bo mogę zrobić serię, gdzie na przykład będziemy przechodzić całą fabułę od nowa, albo y, dobra, musimy z tego samochodu wysiąść, bo no właśnie stanie się to, co się stało. Dobra, musimy się troszkę postrzelać, jak widzicie. No i zginąłem. No, ale mniej więcej ta gra tak wygląda. Jeżeli chcecie ją pobrać, to na pięć lajków będzie yy, poradnik, jak ją pobrać. Ona troszkę waży, tam chyba trzy giga. Jak na telefon to w sumie dużo, ale... Na M cztery? Myślałem, że mam tego.
Won't be needing this now.
Akacza. Ale okej, M cztery też jest spoko. Aha. Okej, tutaj się postrzelajmy. Okej, weźmy sobie może to. Yy, I ogólnie jak zginiemy, to ci z gangu naszego Grove Street, yy, jakby ich tracimy po prostu. Myślę, że oni też tak w ogóle zginęli. Tak naprawdę od tego ataku. No bo jednak takiego czegoś by wiele osób nie przeżyło. Oni byli parę metrów od tego ataku, albo nawet przy tym ataku. Już mam cztery gwiazdki, naprawdę? Wow. Dobra. I ogólnie w-, jak w tych starych częściach G T A nie mogliśmy, to w tej to była pierwsza część w G T A, w której mogliśmy pływać. Dajcie znać, czy chcecie odcinek z G T A China Wars. Eee, bo ja osobiście nie grałem jeszcze w tą grę, a widziałem, że mogę sobie w tym serwisie, w którym pobieram, to mogę sobie pobrać tą grę. Eee, mogę sobie tą grę pobrać za darmo i oczywiście będzie poradnik, jeżeli będzie pięć łapek pod odcinkiem z niej. Yy, dajcie znać, czy chcecie, jak nagrywam, to chcecie odcinki z jednej gry, czy z paru gier. No naprawdę! On nie zejdzie, dobra, słuchajcie, to jest śmierć. Wow.
Just let me arrest you.
Taka głupia śmierć. To było takie głupie, no niestety. No. Tego wam nie mogę pokazać, bo będę musiał to cenzurować, a mi się nie chce najzwyczajniej w świecie. Em. Chociaż dobra. Najwyżej by- dostanę żółtą lampkę. Mogę ich tak dociąć. O. Nie wolno się bić w miejscu publicznym, bo was potnę. Dobra, słuchajcie. Krótka piła. Do widzenia. Hedy będę walił.
Hey, punk, let's roll. Really got my back. Come on, homie, roll with you my dog, man.
Dobra, chodźcie, idziemy. No wsiadaj, chłopie, bo cię przejadę. Nie, no nie wsiądzie, chłop. Dobra, porozwalajmy ich może. Okej. Wezmę sobie ten motor, może zanim ten obok wybuchnie. Za późno, no i brawo ja. Em, to było chyba najgłupsze, co zrobiłem w G T A San Andreas.
Okej, nie wiem, co tutaj wybuchło. Mhm. Albo nie wiem, może bym wam przedstawił. Albo nie, to potem wam przedstawię. Tutaj mam za mało miejsca na dysku. Mogę sobie na przykład wskoczyć na auto policjanta. Albo je na przykład zabrać i stać się właśnie nimi. No i już mnie gonią, ale ogólnie mogę sobie stać policjantem. I zrobić taki nawrót. No ogólnie no G T A jak G T A, tylko San Andreas i tyle. I ogólnie pojedźmy sobie na misję policjantem i będziemy powoli już kończyć odcinek. Dajcie znać, czy chcecie jeszcze jeden odcinek z C S jeden sześć na telefon. Bo oczywiście mogę. A C S jeden sześć na telefon to jest już trochę trudniej pobrać niż G T A San Andreas, bo G T A San Andreas to yy, myślę, że poradnik zajdzie góra pięć minut, a nie no, góra pięć to nie, pięć to tak średnio jak będzie. Jak nie będzie tak szybko, tylko jak będzie tak średnio mniej więcej. A tam jak będzie średnio, to z dziesięć minut będzie, jak będzie średnio. Bo to jednak jest trochę dłuższe, ja bym musiał to ściągnąć jeszcze od innego twórcy, od którego to pobrałem, bo jest parę na to sposobów, a ja wam pokażę, bo to jest według mnie najlepsza tego wersja, a jest na to parę sposobów. I dlatego y, chcę wam pokazać ten jeden jedyny. Mam nadzieję, że mnie rozumiecie, bo nie gadam za bardzo, żeby zrozumieć. Okej, tędy jak zjadę, to go złapę. No, zjadę na jego uliczkę, okej, to nie było zbyt mądre. Tylko sobie auto wypsułem. Muszę mu zajechać drogę i wtedy go złapę. Pyk zajechane. Mission failed, naprawdę mój czas się skończył. Uwielbiam to. Ale go rozstrzelałem. Czemu on nie dostaje? Widzieliście chyba, że w niego cały czas zacząłem walić. I ogólnie, jeżeli sobie ustawicie w ustawieniach Options, Redefine Control, no nie, Game, tutaj ustawicie Free Aim, to nie tak, że macie takie okienko, tylko macie na przykład, że możecie sobie przycelować jak normalnie na komputerze i możecie na przykład tak, no po prostu tak free aim to takie jak na komputerze, po prostu normalnie sobie możecie tak celować. Ale okej, na razie nie chcę być policjantem, ogień się za mną ciągnie, jak w coś wjadę, to po mnie. Ale muszę jednocześnie jechać szybko, żeby zgubić pościg. Wow, to mądre. Brawo ja. A nie, dobra, to nie był mój ogień. W sensie mój, ale nieważne. W sensie to jest z ciała, a nie z motoru. Wow, to że mu dać. O i ogólnie pokazałem wam jeszcze mojego R P G a, który fajnie działa. G T A. Tym bardziej San Andreas.
No, ja uwielbiam R P G w tej grze, ogólnie fajnie się rozróby robi. Molotowa może tam rzucę. Molotowa. Halo Molotowie, dobra, porobię go kwiatkiem. No niestety, ale dobra, jeżeli odcinek wam się spodobał, nie zapomnijcie o łapce w górę i subskrypcji z dzwoneczkiem. Do zobaczenia, cześć.